Wskaż nierówność, która ma taki sam zbiór rozwiązań jak nierówność. X plus sześć przez jedna druga jest większe bądź równe x odjąć dwa podzielone przez jedną szóstą. I mamy cztery odpowiedzi. No i zobaczmy, każda z tych odpowiedzi jest tak pokazana, że jest po lewej stronie x z jedną z tych liczb i po prawej stronie jest druga liczba. No będziemy dopasowywać do tej odpowiedzi. Póki co przepiszmy nierówność i spróbujmy doprowadzić do postaci podobnej. X dodać sześć przez jedną drugą jest większe bądź równe x odjąć dwa przez jedną szóstą. No zasada jest taka, że jeżeli dzielimy przez ułamek, to mnożymy przez jego odwrotność. Czyli ten licznik w całości x plus sześć mnożymy przez odwrotność tego ułamka, czyli razy dwie pierwsze. Czyli tak naprawdę mnożymy przez dwa. Większe bądź równe i ta sama sytuacja po prawej stronie. Cały licznik x odjąć dwa mnożymy przez odwrotność tego ułamka, czyli razy sześć pierwszych, czyli przez sześć. No pierwszy krok za nami. Teraz po prostu chyba no wymnożymy sobie te liczby przez nawias. Czyli tak, jeżeli dwójkę pomnożę przez x, no to będę miał dwa x. Jeżeli dwójkę pomnożę przez sześć, plus dwanaście. Po prawej stronie. Szóstkę mnożę przez x, sześć x. Szóstkę mnożę przez minus dwa, minus dwanaście. No i teraz oczywiście patrząc na te odpowiedzi, x chcę mieć oczywiście po stronie lewej, czyli dwa x przepisuję, a ten wyraz przerzucam. Odjąć sześć x. Na razie liczby przerzucę na prawą stronę. I potem ewentualnie zobaczymy, do której nierówności dopasujemy. Czyli po prawej stronie było minus dwanaście, ale przerzucam z tej strony ze zmianą znaku minus dwanaście. Po lewej stronie po redukcji wyrazów będzie to minus cztery x, po prawej minus dwadzieścia cztery. Jeżeli chcę wyliczyć sam x, bo w każdej z tych odpowiedzi jest sam x, więc musimy się tej liczby minus cztery pozbyć, to dzielę obie strony przez minus cztery. Ale trzeba uważać, Wówczas znak nierówności zmieni się na przeciwny. Czyli będzie x, ale mniejsze bądź równe sześć. Mamy rozwiązanie. I teraz tak. Albo tę nierówność dopasujemy konkretnie do tych czterech, a może inaczej. Może każdą z tych odpowiedzi zrobimy tak, że dopasujemy do tej nierówności, czyli po prostu obliczymy x. I chyba tak będzie, wydaje mi się, szybciej. Odpowiedź A. Po przerzuceniu liczby minus trzy na prawą stronę uzyskałbym x większe bądź równe sześć. Co, patrząc się na to, też jest szóstka, ale jest inny znak, czyli odpowiedź A odpada. Odpowiedź B. Jeżeli przerzucę dwójkę na prawą stronę, będzie z minusem, uzyskam x mniejsze bądź równe, ale cztery odjąć dwa, no to będzie dwa. No, nie pasuje nam do tego. Znak niby jest ten sam, ale nie ta sama liczba. Odpada. Odpowiedź C. Jeżeli przerzucę na prawą stronę, uzyskam x mniejsze bądź równe. Tu jest piątka, ale tutaj z plusem przyjdzie jedynka, no to będzie szóstka. No i mamy to samo, czyli odpowiedź C jest właściwa, ale tak pro forma sprawdźmy odpowiedź D, czy też wyjdzie jako fałszywa. X, czwórka jest do przerzucenia, większe bądź równe, dwa i odjąć cztery, wyjdzie minus dwa. No zdecydowanie ani znak się nie zgadza, ani liczba. Odpowiedź D odpada. Zatem jedyną właściwą odpowiedzią tutaj jest odpowiedź C.